Witaj, mam na imię Anna, a ten kanał jest o wystroju wnętrz i sztuce. Dzisiaj poruszymy temat osłon okiennych. Firanki, rolety, żaluzje, jakie są rodzaje i które wybrać. Pojawi się też kilka nietuzinkowych rozwiązań, bardziej artystycznych, dla estetów. Zapraszam na odcinek. Popularnym rodzajem osłony okiennej ze względu na łatwość montażu i szeroki wybór materiałów są rolety. Najpopularniejsze to rolety ekranowe wykonane z poliestru, P C V lub włókna szklanego. Możemy wybrać grube, bardziej izolujące światło i chroniące naszą prywatność, na przykład do sypialni, jeśli nie chcemy, aby budziły nas rano promienie słońca, lub cienkie, ażurowe, przepuszczające więcej światła, dobre do pomieszczeń, w których przebywamy raczej w ciągu dnia i nie musimy bardzo się zasłaniać, na przykład w kuchni czy salonie. Rozwiązanie kompromisowe to rolety dzień-noc, czyli grubszy materiał przeplatany z cienką siateczką poziomymi pasami, które możemy ustawić tak, by zakrywały okno całkowicie lub częściowo. Innym wygodnym rozwiązaniem mogą być rolety, które da się przesuwać od góry lub od dołu dzięki prowadnicom umieszczonym po bokach, charakterystycznych dla rolet karbowanych. Rolety rzymskie to takie, które się nie zwijają, a bardziej składają, tworząc warstwy, natomiast rolety austriackie układają się w łuki. Żaluzje pod względem materiału dzieli się najczęściej na aluminiowe, drewniane i bambusowe. Zaletą żaluzji jest to, że precyzyjnie możemy ustawić stopień zasłonienia. Ustawione pod odpowiednim kątem będą wpuszczać światło, ale jednocześnie chronić naszą prywatność. Jeśli chodzi o żaluzje aluminiowe, dostępne są w wielu kolorach, a nawet imitujące drewno. Przewagą żaluzji aluminiowych nad drewnianymi jest to, że są bardziej odporne na wilgoć, łatwiej się je czyści i jest szerszy wachlarz kolorów do wyboru. Natomiast atutem żaluzji drewnianych jest szlachetny wygląd, elegancki, a jednocześnie przytulny. Odbijające się od drewna promienie słońca mają cieplejsze zabarwienie i nadają wnętrzu nastrojowy klimat. Oprócz tego żaluzje drewniane to większy wybór szerokości lameli, czyli tych listew. Szersze lamele lepiej się będą prezentowały w większych pomieszczeniach, a węższe w mniejszych. Jak już wspomniałam, drewno jest mniej odporne na wilgoć, ale jeżeli bardzo nam zależy na żaluzjach drewnianych w łazience, to najlepiej wybrać żaluzje faux wood, które są wykonane z kompozytu naturalnego drewna i P C V, co daje im zwiększoną odporność na wodę. Jeżeli cenimy sobie praktyczne rozwiązania, to nie warto montować żaluzji w kuchni, gdzie kurz miesza się z tłuszczem i taki brud jest trudniejszy do usunięcia. W normalnych warunkach, czyli w pokoju, żaluzje czyścimy, kiedy pojawia się taka potrzeba, czyli najczęściej raz w tygodniu. Wtedy można użyć końcówki odkurzacza ze szczoteczką, a potem złożyć się i przetrzeć szmatką nasączoną preparatem antystatycznym z jednej i drugiej strony.
Widok żaluzji pionowych, tak zwanych wertykali, kojarzy się przeważnie z gabinetami lekarskimi czy biurami, ale warto dać im szansę, bo mogą być stylowym rozwiązaniem również w domu. Są wygodne i praktyczne, nie wymagają tak częstego czyszczenia jak żaluzje poziome. Przy zastosowaniu odpowiednich szyn można je powiesić również po łuku. Nadają się do bardzo wysokich pomieszczeń, bo ich maksymalna długość to aż cztery metry, ale są też rekomendowane w niskich wnętrzach czy na szerokich, niewysokich oknach, bo pionowe linie optycznie wydłużą pokój, wyda się on wyższy, bardziej proporcjonalny. Szeroki wachlarz kolorystyczny wertikali daje dużo możliwości, by stworzyć nowoczesny, oryginalny styl. Firanki to piękne, tradycyjne rozwiązanie. Świetnie sprawdzą się w pomieszczeniach, do których chcemy wprowadzić trochę zmiękczonego, rozproszonego światła i przytulnego nastroju. Jeśli chodzi o materiał firanek, to do najpopularniejszych należą żakard, praktycznie niegniotący się poliestrowy materiał, może być z połyskiem lub bardziej matowy z domieszką bawełny. Kolejny to już mniej sztywny, a bardziej zwiewny woal. Organza, która przepuszcza trochę mniej światła niż wspomniany już żakard. Do stylu rustykalnego, naturalnego pięknie wpasują się firanki z lnianego muślinu, firanki w formie makramy lub koronkowe. Ciekawym rozwiązaniem mogą być firanki sznurkowe, czyli makarony lub koralikowe. Jeżeli natomiast chodzi o formę firan, mamy do wyboru długie, tradycyjne, swobodnie wiszące, częściowo osłaniające okno zazdrostki lub sztywniejsze firanki panelowe, najczęściej dość krótkie, dlatego pięknie wyeksponują rośliny na parapecie. Obecnie mamy do wyboru cały wachlarz kolorów firanek, od bieli przez ecru, pastele, po ciemne barwy, które mogą również pełnić funkcję lżejszych, mniej kryjących zasłon, podobnie jak firanki długie, gęsto drapowane. Natomiast cieńsze, delikatniejsze ładnie się zaprezentują w towarzystwie typowych zasłon, do których omówienia przejdziemy teraz płynnym krokiem. Zasłony dobrze chronią przed słońcem i podobnie jak firanki zapewniają komfort akustyczny, eliminując echo. Oprócz tego mogą stanowić mocny punkt kolorystyczny lub subtelnie uzupełniać paletę barw w pomieszczeniu. Zasłon można używać samodzielnie lub tradycyjnie w połączeniu z firankami. Generalna zasada jest taka, żeby firanki były w swojej formie, w kolorze czy materiale lżejsze, delikatniejsze od zasłon. Pamiętajmy przy tym, że im ciemniejsze kolory zasłon wybierzemy, tym bardziej pomniejszymy optycznie pokój i odwrotnie. Jaśniejsze dodadzą wnętrzu lekkości. Jeśli jednak zależy nam na jak największej przestrzeni, to lepiej zdecydować się na wspomniane już rolety. Zasłony również występują w wersji panelowej. Taki typ zasłon przypomina mi trochę japońskie drzwi shoji i myślę, że fajnie mogą wyglądać we wnętrzu urządzonym właśnie w takim japońskim stylu. Kolejny punkt to folie okienne. Bardzo popularne rozwiązanie na przykład w Holandii, gdzie okna często są bardzo duże lub są tak blisko chodnika, że przechodnie z łatwością mogą zajrzeć do mieszkania. Najpopularniejsze to folie mleczne, inaczej matujące, folie przyciemniające, dekoracyjne, lub z efektem lustra weneckiego, czyli od zewnątrz mamy efekt lustra, a wewnątrz lekkiego przyciemnienia. Lustro może mieć odcień chłodniejszy lub cieplejszy, lekko złotawy. Trzeba pamiętać, że folie z efektem lustra weneckiego mają różne stopnie przyciemniania i redukcji ciepła w pomieszczeniu, więc przed zakupem warto zgłębić ten temat, żeby wybrać najlepszą dla nas opcję. Dla osób zainteresowanych pod filmem umieszczę link do wideo, gdzie można dowiedzieć się więcej na ten temat. Punkt szósty to szkło ciekłokrystaliczne. Jest to bardzo nowoczesne rozwiązanie, które pozwala na natychmiastową zmianę transparentności szyby od całkowitej przezroczystości po dowolny stopień zamglenia. Rozważając zakup szkła ciekłokrystalicznego, trzeba pamiętać, że takie rozwiązanie wymaga doprowadzenia energii elektrycznej. Transparentnością folii można sterować za pomocą aplikacji na telefon, pilota, automatyki budynkowej lub asystenta głosowego. Cena to ponad tysiąc złotych za metr kwadratowy. To teraz może kilka słów o zewnętrznych osłonach okna. Okiennice kojarzą się z krajobrazem wsi i starych domów, ale obecnie przeżywają swoją drugą młodość. Jest to również popularne rozwiązanie w krajach Beneluxu i krajach śródziemnomorskich. Okiennice urozmaicają elewację domu, nadając mu sielski, przytulny charakter. Obecnie pełnią funkcję głównie dekoracyjną, dlatego raczej rzadko się je zamyka, ale oczywiście można to zrobić i wtedy ochronią nasz dom przed nadmiernym nasłonecznieniem, wiatrem, hałasem, chłodem oraz włamaniem. Te same funkcje pełnią rolety zewnętrzne, jednak wygląd mają mniej dekoracyjny, bardziej nowoczesny. Rozwiązanie, powiedziałabym, raczej do mieszkania w bloku. Miłośnicy takiego już bardziej współczesnego designu mogą wybrać okiennice przesuwane jednopanelowe. Dodam jeszcze, że są też okiennice wewnętrzne, tak zwane shuttersy, nie są jednak zbyt popularne w Polsce, być może ze względu na dość wysoką cenę i w wielu przypadkach mało praktyczną alternatywę. A na koniec trzy rozwiązania dla estetów, nieszablonowe, artystyczne i nie zawsze tanie. Witraż jest szczególnie kosztowny, gdyż wykonuje się go na zamówienie. Efekt może być wspaniały, jednak projekt wymaga też sporo wyczucia, aby pasował do wnętrza. Stosowany jest w świątyniach ze względu na wymiar symboliczny. To tylko ciemne kawałki szkła złączone ołowiem, w których trudno dopatrzeć się jakiegokolwiek kształtu, dopóki nie przenikną go promienie słońca. Podobnie jak smutna i nieokreślona jest ludzka dusza, dopóki nie przeniknie jej światło Boga. Ale oprócz tego wymiaru symbolicznego w kościołach panują doskonałe warunki do wyeksponowania witrażu, jako że przeważnie panuje tam półmrok, skąpe oświetlenie, choć współcześnie różnie z tym bywa. Wpadające do świątyni światło z zewnątrz przenika szkło i będąc w ciemnej świątyni możemy podziwiać witraż. Natomiast kiedy na dworze jest ciemno, w zimowy wieczór na przykład, a kościół jest dobrze oświetlony wewnątrz, wtedy podziwiamy witraże stojąc na zewnątrz, bo wewnątrz staną się ciemne. Podsumowując, żeby witraż zamanifestował swoje piękno, musimy oglądać go stojąc po tej ciemniejszej stronie. Dlatego decydując się na taką ozdobę, trzeba mieć to na uwadze i dobrze to przemyśleć.
Drugie rozwiązanie z artystycznej trójki to parawan. Jest to oryginalne, rzadko spotykane rozwiązanie dedykowane raczej pomieszczeniom o wysokich lub bardzo wysokich oknach. Niewielki parawan przy oknie osłoni jego dolną część, a górna, odsłonięta, wpuści trochę słońca. Jeżeli zależy nam na jak najmniejszej stracie światła, najlepiej jeśli parawan będzie wykonany z prześwitującego materiału półprzezroczystego lub ażurowego. Batik to dosyć skomplikowana technika malarska polegająca na miejscowym nakładaniu wosku na tkaninę i kąpaniu jej w barwniku, które farbuje jedynie miejsca niepokryte warstwą wosku. Potem ten wosk się usuwa i ponownie woskuje wybrane miejsca i farbuje odsłonięte części tkaniny. Batik ma podobną do witrażu cechę, a mianowicie pięknie wygląda pod światło, dlatego czasem wykorzystywane są na lampiony, abażury. Dlatego pomyślałam, że czymś pięknym mogłoby być zastosowanie batiku jako osłony okiennej, na przykład w formie rolety. Oczywiście wymiar musi, musiałby pasować do naszego okna, a resztę przy dobrych chęciach można zrobić samodzielnie. Pod filmem podlinkuję wideo o rolecie własnej roboty oraz facebookowe profile pracowni batiku, gdzie możecie zapoznać się z pracami wykonanymi w tej technice. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, w którym opowiem o własnych wzorach na roletach, żaluzjach, zasłonach i innych elementach we wnętrzu. Do zobaczenia.